Współodkupicielką. Oczywiście mamy do czynienia nie z dogmatem wiary, mamy do czynienia z pewną hipotezą teologiczną, którą na serio jednakże brali pod uwagę święci, czy także wielcy teologowie, pasterze naszego Kościoła katolickiego. Wystarczy wspomnieć choćby świętego Maksymiliana Marię Kolbego, czy księdza Dolindo Ruotolo, sługi Bożego, czy także naszego błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, także sam Karol Wojtyła, czy potem Jan Paweł II nieraz nawiązywał do tego tytułu, do tej teologicznej hipotezy. No przecież w jaki sposób połączyć, pogodzić prawdę wiary o tym, że Chrystus jest jedynym odkupicielem człowieka, a równocześnie, że Maryja może zasługiwać na ten przydomek współodkupicielki. No tak to wyjaśniał, tak to tłumaczył chociażby święty Bernard z Clairvaux, który był wielkim apostołem Maryi i wspaniałym mariologiem. Mówił przecież w tym momencie, kiedy Chrystus umierał na krzyżu i brał na siebie grzechy tego świata i toczył walkę z księciem ciemności i ze śmiercią, w tym momencie Maryja była jedyną, która mu towarzyszyła i to nie było towarzyszenie typu sentymentalnego, matki, która rozpacza nad śmiercią syna, ale wręcz Maryja stoi pod krzyżem, jakby kibicując Chrystusowi, jakby dodając mu odwagi: synu, jestem przy tobie, trzymaj się planów Boga. Jakby Maryja chce wesprzeć Chrystusa. Mało tego, święty Bernard mówił, że Maryja całkowicie swoją wiarą wówczas przylgnęła do Chrystusa i spełniło się to, co wcześniej zapowiedział jej starzec Symeon, wówczas kiedy Maryja weszła do świątyni, żeby ofiarować małego Jezusa po jego urodzinach. Wówczas Symeon jej wyprorokował, że miecz boleści przeszyje jej duszę, aby wyszły na jaw zamiary serc wielu. Święty Bernard mówi, że w tym momencie, kiedy Chrystus umierał na krzyżu, Maryja duchowo umierała razem z nim. Że w tym momencie, kiedy Chrystus całkowicie ofiarowywał swoje własne życie, Maryja ofiarowywała także poprzez wiarę swoje własne życie, swoje własne duchowe konanie, nie tylko jako matka, ale także jako pierwsza, która uwierzyła w Syna Bożego, w Jego zbawczą misję. I wówczas, kiedy włócznia przebijała bok Chrystusa, święty Bernard mówi, że wówczas duszy Chrystusa już tam nie było, bo Chrystus już umarł wtedy, ale była tam dusza Maryi, która przyjęła cios włóczni i właśnie w tym momencie rozgrywało się jakieś współuczestniczenie Maryi w dziele odkupienia jedynym, wyjątkowym właśnie Jezusa Chrystusa na krzyżu.